Szczęście w nieszczęściu, czyli mała Ola uwięziona w studni. Pięcioletnia dziewczynka wpadła tam dzisiejszego poranka. Na miejscu jest nasza reporterka Grażyna Buc. Grażyno, jak czuje się mała Ola?
Ola twierdzi, że czuje się wyczerpana, ale da radę. W tym momencie, tu na miejscu, wszyscy oczekujemy na przybycie specjalistycznego sprzętu, za pomocą którego da się wyciągnąć Olę. Sprzęt jedzie do nas z Kolbuszowej i ma tu dotrzeć w przeciągu kilku godzin. Warta do odnotowania jest postawa okolicznej ludności. Szlachetna postawa. Od rana co chwilę ktoś przychodzi, aby spytać się Oli, jak się czuje, pozdrowić ją lub pomachać do niej. Rano byli u Oli jej sąsiedzi, aby zrzucić jej trochę jedzenia i pitną wodę.
No, ja przyniosłem dziś Oli kefir, kajzerki i trochę wędliny. Pomyślałem może, żeby wrzucić jej tam zapałki, co by jej tam ciemno nie było. No ale dzieci nie powinny się bawić zapałkami, prawda? Dlatego wrzuciłem jej puzzle.
Powiedz nam jeszcze, Grażyno, czy polskie studnie można już nazwać studniami śmierci?
Tak, można.
Dziękujemy ci, Grażyno.